Jesteśmy dzisiaj w Sowczycach, w Domu Dziecka. Jest to taka inwestycja realizowana w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego w projekcie Regionalnego Ośrodka Polityki Społecznej w Opolu Bliżej Rodziny i Dziecka. Projekt myślę, że już jest znany, bo realizowany od dwa tysiące szesnastego roku, ale tak jak mówiłam, jesteśmy w Sowczycach. Duży dom reorganizowany był na dom mały, taki, który jest zgodny też z obowiązującymi przepisami, czyli dom do czternastu dzieci. Wcześniej wszystkie domy to były duże domy, dawniej nawet sześćdziesiąt siedemdziesiąt dzieci mieszkało w takim i również i w tym domu. Jednocześnie wytyczne pozwoliły nam, żeby przy tej inwestycji zrealizować także mieszkanie wspomagane o charakterze treningowym dla osób opuszczających pieczę zastępczą, czyli mogą być to również wychowankowie tego domu, ale również opuszczający inne formy pieczy zastępczej na terenie powiatu oleskiego.
Wyjątkowe miejsce, dwa projekty, ponad pół miliona dofinansowania ze środków europejskich, aby przygotować miejsca dla dzieciaków, dla młodzieży, która usamodzielnia się. Jestem przekonana, że dzieci, które tutaj wychowują się i przygotowują do dorosłego życia, nie tylko mają zapewnione dzięki środkom europejskim jeszcze lepsze warunki bytowe, ale przede wszystkim są tutaj otaczane bardzo dużą opieką, serdecznością. Ich uśmiech dzisiaj, gdy wchodziłam do tego budynku, mówi mi, że tutaj jest ich prawdziwy dom. Dom, w którym rozwijają się, w którym uczą się, w którym ich opiekunowie wyposażają ich w skrzydła. Jestem przekonana, że w swoim dorosłym życiu będą na pewno to miejsce odwiedzać.
Jest to jeden z szesnastu domów dziecka w województwie opolskim. Jest tutaj czternaścioro wychowanków i właśnie dzięki temu, że skorzystaliśmy z projektu w partnerstwie z Regionalnym Ośrodkiem Polityki Społecznej, mogliśmy przeprowadzić remont i właśnie przygotować tą placówkę na czternastkę dzieci. Także mają dzieci teraz warunki naprawdę bardzo zbliżone do rodzinnych i mają tutaj e, pomieszczenia, które e, są zgodne z obowiązującymi standardami w naszych przepisach i ustawach.
Dużo się dzieje po prostu. Nie wiem, ostatnio jechaliśmy na przykład na wycieczkę do Warszawy. Wszyscy bardzo dobrze się dogadywaliśmy. Czasem owszem są jakieś zgrzyty, ale szybko są wyjaśniane.
Atmosfera jest y, przyjemna, to jest nasza rodzina i do tych ludzi, co tutaj są, właśnie odwiedzamy ich, oni nas odwiedzają. Y, jedna z y, pani z tego zdjęcia y, robiła zbiórkę i na kino, żebyśmy pojechali do kina cztery D i ma się to odbyć w czerwcu.
Cały czas remonty, jakieś modernizacje, ulepszania, upiększania, unowocześniania, przemeblowania. Głowa wielka.
Co się dziwisz? W ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Opolskiego w partnerstwie z Regionalnym Ośrodkiem Polityki Społecznej w Opolu udało się stworzyć tutaj najlepsze i bardzo przyjazne warunki mieszkaniowe i bytowe dla czternastki dzieci. Widziałeś ich minę, kiedy wprowadzali się do nowych pokoi? Serce rosło.
A do tego stworzone zostało mieszkanie chronione, treningowe dla czterech osób. Dzięki temu dłużej możemy gościć tutaj wychowanków usamodzielnianych z placówki lub poznawać inne osoby wychodzące z pieczy zastępczej.
Słyszysz? Chyba wracają dzieci ze szkoły. Chowaj się kto może. Żegnamy się z wami, kochani goście, i życzymy miłego pobytu nad zamkiem.